Dzień dobry. Pokazywałem Wam ostatnio Smithsa, który trafił w moje łapy i pomyślałem, że fajnie byłoby pokazać go w koniunkcji z resztą tych małych, okrągłych zegarków, które tutaj mam. A przy okazji jeszcze wymyśliłem sobie, że fajnie by było mieć taką skórzaną rolkę do w miarę estetycznego pokazywania zegarków razem, tak jak tutaj, mniej więcej w rozmiarze mojego nadgarstka, to sobie taką uszyłem. Taki delikatny powrót do czasów, kiedy zajmowałem się hobbystycznie też robieniem pasków do zegarków, co jest bardzo fajne. I też daje dużo frajdy i myślę, że wielu, wielu z nas próbowało, a jeżeli ktoś nie próbował, to polecam się zainteresować, bo to też fajny dodatek do tego hobby. W każdym bądź razie ten oto mały Smith i cała reszta bandy. Tym razem praktycznie wszyscy w anturażu skórzano-paskowym, oprócz PRX-a, którego nie jest naturalne środowisko. A na dodatek jeszcze moja Omega dostała nowy pasek od kolegi Konrada Mickiewicza, zrobiony dokładnie pod nią, pod klamerkę, którą miałem z gumowego paska i szczerze powiem, że myślę, że wygląda fajnie. Ale nie tylko tą rolką i tym zestawem maluchów chciałem się z wami podzielić, a właściwie to przyszło przy okazji, bo dzisiaj zostałem poproszony przez Leona o przysługę. Mianowicie poprosił mnie, żebym odebrał paczkę z paczkomatu. Nie mam pojęcia, co w tym jest, więc zróbmy sobie troszkę, troszkę przestrzeni, żeby móc się zająć zerknięciem do środka. No cóż, nie będzie to żadnym zaskoczeniem, a nie chybi jest tu zegarek. Oto ci. No, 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 Bulova. Bulova Oceanographer Snorkel. Diver burowy, retro. Nie jestem jakimś specem od marki, ani od tych modeli, ale wiem, że swego czasu Leon miał w kolekcji Devil Divera z Bulowy, tak zwanego, a tutaj widzę, że sięgnięcie do korzeni tego konceptu. No, no, no. Ładny. Fajnie spatynowany jest bezel. No, panie kolego, ciekawy zakup, nie powiem, nie powiem. Skorzystam z prawa może nie pierwszej nocy, ale odpakowania i przymierzę sobie na rękę.
Fajny vibe, fajny klimat z tą patyną, która na tym zegareczku jest. Całkiem, całkiem to jest ciekawe. Zerknę sobie, ile to ma w uszach. Ciekawy jestem, czy to jest 18, czy inny wymiar. W ogóle zerknijmy, jakie to jest duże. Sprawdzimy sobie w uszach. W uszach 18, 40, prawie 1 mm bez koronki, ale jest króciutki lug to lug, taki trochę w klimacie Seiko, 42,7. Stąd na ręce leży bardzo fajnie, ale powiem Wam szczerze, że patyna szczególnie tutaj na bezelu jest interesująca. Fajnie to wygląda. No, no, no. A to ci. Pozwolę sobie na jeszcze jedno. Ja ostatnio w pewnym sensie zrewitalizowałem taki pasek, który mam chyba z Cheapest NATO Straps. On nie był najwyższych lotów, jeżeli chodzi o wykończenia, więc poprawiłem sobie troszeczkę krawędzie, przeszyłem sobie inną nicią tutaj te przeszycia i generalnie zastosowałem wobec niego kilka preparatów do rewitalizacji skóry i zyskał chyba takiego fajnego nieco sznytu retro. Myślę, że fajnie byłoby, gdybym sobie pozwolił tego diverka przymierzyć na tą skórę. Retro diver na skórze to według mnie nie jest jakieś straszne faux pas, no bo zasadniczo z takimi vintage'owymi zegarkami raczej nie chodzimy nurkować, a też pierwsze divery, te oryginalne, gdzieś tam 50 Fathoms, to one były noszone na skórze przecież też. Dobra, przymierzę. I tak to wygląda na tej retro stylizowanej skórce. Według mnie pasuje mu ten anturaż. Nawet zaskakująco dobrze. Ale ocencie sami. Dzięki, Leon, za możliwość rozpakowania tej paczki i podzielenia się z wami wszystkimi tutaj pierwszym wrażeniem z tego zaskakującego w pewnym sensie, a w pewnym sensie, jak sobie teraz myślę o tym i Devil Diverze, nie do końca zaskakującego vintage'owego zegarka. Ja bronię się, nie jestem zainteresowany vintage'em, to jest zbyt niebezpieczna królicza nora. Śliczne. Dzięki i do zobaczenia.